Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku Mega Hit, moi kochani, mamy przed sobą boxa premium z FIFA 365 2020. Zapewne kojarzycie z ostatnich odcinków, otwierałem pojedyncze saszetki, ale nie całego boxa. Także brakują mi jeszcze limitki właśnie premium. Tak więc zaczynamy, moi kochani. Rozetniemy sobie najpierw folię i zobaczymy, ile w takim boksie jest saszetek, bo jest zmiana mała. Wcześniej było 12, a w tym sezonie mamy 10. Czyli jest 8 różnych limitek, dwie jakieś się powtórzą. Na boksie mamy Depaya, Reusa, Courtois i Kante. Ci zawodnicy będą raczej na limitkach. Tak to, moi kochani, wygląda. No i lecimy. Tutaj nie ma żadnych takich większych wiadomości, więc nie przedłużamy. Ja sobie od razu tutaj to wszystko poukładam, tak żeby było sprawnie. Bazówki, a później specjalne i na końcu karta limitowana. Lenglet, Bernardo Silva, Ziyech, Rakitic, Mazraoui, Alisson. No i teraz zaczynamy już karty specjalne. Mamy logo Ajaxu, Victor Luis, Palmeiras, multiple z Bayernu i limitką jest nowa, jaką nie miałem wcześniej, Sadio Mane z Liverpoolu. Czyli jest pierwsza limitka. Tutaj sobie będziemy specjalne odkładać. No i lecimy z kolejną saszetką. Ok, mamy ułożone i lecimy. Schulz, Felipe Melo, Casemiro, Ferreira, Kante, Sanchez i teraz specjalne Woodburn, Wonderkid Liverpool, Marin, Impact Signing Ajax. Z Interu mamy Multiple, Asamoah, D'Ambrosio i nowa limitka mamy Marco Reusa. Jeżeli trafię wszystkie różne 8 limitek z premium, to w sumie będę miał już komplecik limitek. Wszystkie, które wyszły do tej pory, mam już zebrane. Oczywiście chodzi o te małe, bo dużych jeszcze nie mam wszystkich.
Więc naprawdę jest zdecydowanie kolekcja, jeżeli chodzi o limitki, łatwiej do zebrania aniżeli album. Bo albumu jeszcze nie mam kompletnego, brakują rarki i jedna karta gold. No i teraz mamy kolejną saszetkę. Götze, Traore, Zile, Thomas, Akanji, Zane, logo Manchesteru City, Thiago Mendes, Impact Signing. Z Juventusu mamy De Sciglio i Alex Sandro Multiple. I tutaj to już jest powtórka Dembele, bo wcześniej go trafiłem przy otwieraniu tych luźnych saszetek. W każdym bądź razie jest trzecia różna limitka w tym boksie premium. Mamy następną saszetkę. I już mam ułożone. Burgstaller, Kehrer, Herrera, De Bruyne, Alexander Arnold, Coman. No i teraz specjalne Dalot, Vandenberg. Z Chelsea mamy Multiple, Kante, Kovacic, Jorginho i limitka Thibaut Courtois. Jego też już wcześniej miałem, więc to nie jest dla mnie nowa limitka, tylko powtórka. Ale tutaj w tym boksie czwarta różna limitka. No i mamy piątą saszetkę przygotowaną. Chan, Aguero, Ruiz, Rugani, Jorginho, Mata i teraz specjalne Wonderkid Davis, Ashley Young, Multiple z Ajaxu, Ziyech, Huntelaar, Tadic, a limitką jest tym razem powtórka Sadio Mane po raz drugi. Więc brakuje jeszcze w sumie tutaj czterech innych limitek, aniżeli te, które już tutaj leżą. Ale to zapewne za chwileczkę wpadną. No i teraz mamy szóstą saszetkę. Mahrez, Bentancur, Modric, Delaney, Neuer, Pjanic i specjalne Gaetano, Wonderkid, Brandt, Impact Signing, Multiple z Paris Saint-Germain, Bernat Munier i nowa limitka. Mamy Thiago Alcantara z Bayernu.
Czyli limitka numer 5. Oczywiście chodzi o różne limitki, bo tutaj jest powtórka Mane. Pozostałe nam w sumie raz, dwa, trzy, cztery saszetki. Pasuje 10 w sumie. No i mamy to. Onana, Tolisso, Pique, Stones, Kepa, Milik, specjalne Palmeiras, logo, Pulisic, Impact Signing, Multiple z Paris Saint-Germain, Cavani, Mbappé, Neymar i David De Gea. Teraz, moi drodzy, nie wiem właśnie, czy Courtois. Wiem, że De Gea trafiałem, więc chyba Courtois jest nową limitką do mojej kolekcji, bo tutaj jest dwóch bramkarzy, jak widać. Czyli na ten moment szósta różna limitka w tym boksie. Zaraz będziemy mieć kolejną saszetkę przygotowaną. Ja tutaj oczywiście muszę sobie to ułożyć. Tego jest dość dużo i wszystko wymieszane, ale mamy już to. Sterling, Varane, Alan, Bonucci, Goretzka, Correa, logo Chelsea, fans favorite Miller. Tutaj już jest powtóreczka, jak widzicie, multiple, wcześniej też trafiłem. I mamy nową limitkę, N'Golo Kante z Chelsea. Pozostały nam dwie saszetki, więc jedna powinna być inna i jakaś powtórka. Więc zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Ok. Van Dijk, Lingard, Smalling, Ederson, Vecino, Hakimi. I teraz logo Borussii Dortmund, Impact Signing De Jong, Multiple z Atletico. I jest ósma różna limitka. Mamy Cavaniego, jego akurat też już wcześniej trafiłem. Więc mamy 8 różnych limitek. Pozostała nam ostatnia saszetka. Zobaczymy jeszcze, jaki zawodnik nam się powtórzy.
Więc jest, moi drodzy, komplecik 8 różnych limitek premium. No i lecimy z ostatnią saszetką. Lemar, Gnabry, Robertson, Gündogan, Zerafael, Piszczek i specjalne Ekkelenkamp, Wonderkid Ajax, Lovren, Fans Favorite Liverpool, z Manchester United mamy Multiple i limitka powtórkowa Thibaut Courtois. Czyli ci dwaj zawodnicy wpadli nam na powtórkach, a ogólnie jest 8 różnych limitek premium. Mamy Cavaniego, mamy Mane, jest Reus, Dembele, Courtois, Thiago, De Gea i N'Golo Kante. Ja sobie to oczywiście powkładam do top loaderów i zrobimy prezentację kompletnej kolekcji limitek małych z FIFA 365 2020. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na temat tego boksa. No i oczywiście tego, że jest tylko 10 saszetek, a nie jak wcześniej było 12. No i również możecie się wypowiedzieć na temat limitek. Czy Wam się podobają, czy ci zawodnicy, których widzicie, są na limitkach, jest dobrze, czy wolelibyście, żeby był ktoś inny. Tak więc czekam na Wasze opinie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!